Cześć, Aleksandra Florczak, Świat Gwiazd, a wraz ze mną Krystian Wilczak. Cześć.
Cześć. Nie nadaje się tu, bo to świat gwiazd, a ja jaka jestem gwiazda.
Krystian, tutaj jesteś gwiazdą e, i to dużą, tak ci powiem szczerze, rozpoznawalną w sieci. E, po, I tak, e, tutaj Krystian odpala nową, e, nową tutaj zabawkę e, iPhone'a czternaście, także będziemy <laughs> testować.
Okej.
E, A ja mam pytanie do ciebie takie. Mm, Właśnie to, co zapytałam przed e, rozpoczęciem wywiadu, czyli dlaczego ty jakby nie chcesz walczyć? E,
Nie, ja nie powiedziałem, że nie chcę.
Okej.
Powiedziałem, że nie wiem, gdzie będę walczył po tej walce.
Okej, czyli po prostu nie satysfakcjonuje cię wypłata, e, którą FAME ci oferuje.
Nie, jeszcze mi nikt nic nie oferował. Na dany moment.
To nie masz podpisanego kontraktu?
Mam kontrakt na ostatnią walkę w kontrakcie.
Mhm.
Ta, ta garza była ustalana na samym początku kontraktu, nie?
Aha, i ona się po prostu nie zmieniła.
Yy, no nie.
Czyli chciałbyś wynegocjować coś więcej.
Mm, to znaczy, czy ja bym chciał? Oni muszą chcieć. Jak oni nie będą chcieli, to przecież ja nie będę z nikim nic na siłę negocjował.
Okej, a rozważasz to, żeby y, zmienić em, jakby, nie wiem, e, grupę odbiorców czy branżę i, i po prostu przestać walczyć i zajmować się czymś innym? Innym?
No, <laughs> ja się zajmuję czymś innym. Dużo rzeczy y, będę innych robił, także wiesz, no, każdy tutaj jest, jakieś udaje, wiesz. Znaczy tak, każdy tutaj jest, bo jest łapczywy na hajs, a ja już na ten hajs nie jestem łapczywy, bo go mam, więc... <laughs> Więc mam chill.
No dobra, no to po co walczysz?
Bo lubię.
Okej. E, czyli lubisz walczyć, dobra, a e, nie zależy ci na hajsie. E, no dobra, to czemu e, walczysz jednak e, przed publiką?
Jak przed publiką, w sensie, a, a gdzie się walczy nie przed publiką?
No wiesz, no...
Na ulicy? Ja nie jestem agresywny, ja w ogóle bym przed, ja bym y, nie walczył w żadnym aspekcie innym jak sportowy.
Nie, mam tutaj na myśli e, przykładowo na, e, wiesz, przepraszam, na e, spotkaniach z trenerem e, i tam z kolegami jakieś sparingi i tak dalej.
No, no to przecież y, normalnie walczę na sparingach, na treningach.
No i to nie wystarcza?
Yy, czy, czy nie wystarcza? No wystarcza. No teraz po walce na pewno jak będę, to będę sobie robił tam ze dwa treningi w tygodniu, jakieś sparingi i tyle. Po prostu dla siebie, dla czystej przyjemności.
A jeżeli chodzi o e, M M A V I P, e, to czemu zrezygnowałeś z udziału tam po tej całej e, sytuacji?
A na ten temat nie możemy rozmawiać.
Czemu?
Yy, Nie wiem, przez konflikt interesów.
Okej. A powiedz mi, czy...
Bo ja już nie kłamię, a bym musiał kłamać.
A nie możesz powiedzieć prawdy?
Nie, nie mogę.
Masz podpisaną jakąś poufność?
Nie, nie mogę, bo to jest bardzo mm, nieetyczne i nieładne.
Okej, rozumiem. E, to powiedz mi, e, Krystian, czy ty o, em, jakby inna federacja zaproponowała ci e, fajniejsze warunki? Ja już nie mówię o, o samych pieniądzach, po prostu fajniejsze warunki.
Jeszcze, jeszcze raz, gdyby zaproponowała, czy proponowała? Bo nie zrozumiałem.
Gdyby zaproponowała.
Aha, okej, no.
To czy e, byś rozważył e, z taką e, organizacją podjąć współpracę, czy jednak e, zostałbyś w FAME?
Mm, ale dlaczego miałbym zostać? Jeżeli ktoś mi składa lepsze warunki, to chyba logiczne, że idę tam, gdzie mam lepsze warunki.
No wiesz, niektórzy na przykład są e, osobami takimi przywiązanymi i nie wiem, jak to nazwać, e, odkąd, bo ty zacząłeś w Fame'ie, prawda?
Tak.
I walczyłeś tutaj od początku, no i jakby tutaj się rozwinąłeś, więc e, może taka lojalność też.
Tak. Nie, rozwinąłem się na sali. Na sali się rozwinąłem.
Okej.
Nie tu.
Czyli jakby nie jesteś przywiązany do Fame'u.
W sensie jakim? Nie, no p- lubię obsługę, p- l- jak przywiązany? No w sensie, no darzę się sympatią z niektórymi osobami, z niektórymi jestem tylko na płaszczyźnie biznesowej, bo dla nich jak świadczę jakieś usługi, występując tu i tyle, no. Nie jak przywiązany, nie rozumiem tego słowa, bo przywiązać to się można, nie wiem, do drzewa albo do łóżka fizycznie, a, a przywiązany, no nie rozumiem tego określenia.
Mam na myśli przywiązany psychicznie do, do danej federacji, przyzwyczajony może tak.
Mm, nie, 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 nie.
Okej, czyli jesteś otwarty na propozycję.
Oczywiście, że tak. Znaczy, no na takie, które będą w- rozsądne, nie?
Mhm.
Gdybym dostał propozycję od Federacji P, no to chyba logiczne, żebym się nie zgodził, nie?
Dlaczego?
Po prostu. Byłoby to wbrew mojej, jakimkolwiek moim poglądom czy mojej etyce.
E, no dobra, ale mówisz tutaj o tym, że FAME z High League'iem wypuścili to oświadczenie i dlatego nie Prime?
Nie, mówię to... Ja nawet nie czytałem tego <laughs> oświadczenia. Nawet nie wiem, o czym mówisz. Co?
Okej, no ale dla...
Polajkowałem to, ale nie chciałem się tego czytać.
No dobra, ale dlaczego nie w P, jak to nazwać? Rozumiem, że Prime, tak?
No tak, w- nie w P? No nie, no gdzie, bez przesady, no przecież nie wiem, czy widziałaś moje wypowiedzi teraz i jak ja bym miał tam iść. No dla mnie to jest w ogóle tam już, że no w ogóle no już tam już, no nie, nie, po prostu nie, bo nie.
Czyli nie szanujesz tej federacji.
Ja szanuję wszystkich, mam, mam swoje zdanie, ale nie oceniam. Po prostu nie. Co tu ciągnąć za język? Nie i nie.
To moje zadanie.
No to moje zdanie, nie.
Dobrze, dziękuję ci bardzo, Krystian.
Dziękuję.